Szanowni Państwo, proszę o ciszę. Pan poseł Braun.
Szczęść Boże, dobry wieczór. Pora była to powiedzieć, prawda? Ściemnia się. Ale to jeden z najciekawszych dni moich tutaj w Sejmie. Bardzo dziękuję panu posłowi Sachajce za zainicjowanie tego spotkania, tego zespołu. Dziękuję za pracę, która trwa już lata właśnie. Pan poseł nie należy do tych, którzy się zainteresowali tematem wczoraj po południu, tylko po prostu jest konsekwentny. Bardzo za to dziękuję i ze strony własnej i koła, w skład którego wchodzę, deklaruję powagę w podejściu do tematu i wszelką pomoc, jeśli ona się na coś może przydać. A teraz uwagi moje. Rzecz jasna, nie reprezentuję tutaj żadnego autorytetu naukowego, który by przekraczał poziom licealny, <laughs> jeśli idzie o fizykę i biologię, ale z całą pewnością reprezentuję i chcę reprezentować z jednej strony państwo polskie, rację stanu, interes narodowy, a z drugiej strony reprezentuję i chcę reprezentować opinię publiczną, od której przecież nie wymaga się, żeby miała doktorat z każdej dziedziny, o którą zatrącają wiadomości w tych czy innych mediach. Otóż jest niewątpliwe, że mamy do czynienia z niepokojem społecznym w tej kwestii. A to jest już kwestia bezpieczeństwa państwa. I w związku z tym myślę, że to nie jest wygórowane oczekiwanie. Zobaczymy na posiedzeniu tego zespołu przedstawicieli ministerstw, które w sposób bezpośredni, a nie pośredni zajmują się bezpieczeństwem państwa. Ministerstwa Obrony Narodowej, Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Biura Bezpieczeństwa Narodowego. Nie po to, żeby ten niepokój powiększać i żeby się wzajemnie egzaltować i wzajemnie okopywać się na zajętych stanowiskach, tylko właśnie po to, żeby zmierzać do ustalenia odpowiedzialności za decyzje, które już zapadły i decyzje, które mają być podjęte. Myślę, że to jest arcysłuszny postulat, oczekiwanie, żeby okazało się, kto za tę sprawę odpowiada. Bo, i tu zwracam się do zarówno uczonych, którzy się wypowiedzieli, jak i urzędników.
którzy zabierali głos. Państwo mnie nie uspokoiliście. Ani jedna, ani druga strona, wymieniające zresztą te strony, państwo w drugim końcu stołu tego nie widzieliście, to się pewnie nie nagrało, ale te porozumiewawcze spojrzenia, to przewracanie oczami, to wydymanie warg, szanowna pani przedstawicielko ministerstwa, tak nie na miejscu, tak nie na miejscu. Pani właśnie należy wraz z koleżankami, z całym szacunkiem, do tej kategorii urzędników państwowych, którzy za nic nie odpowiadają w tej historii. Nie grozi paniom tutaj odpowiedzialność konstytucyjna, ponieważ nie jesteście ministrami. Nie grozi wam odpowiedzialność karna, ponieważ prawo Rzeczypospolitej Polskiej nie przewiduje odpowiedzialności urzędników i w związku z tym przynajmniej grzecznie słuchajcie, a nie wymieniajcie lekceważących spojrzeń, gestów i uwag w chwilach wolnych od przysłuchiwania się temu, co strona społeczna ma do powiedzenia. To w ogóle to określenie strona społeczna jest, chyba też wymaga jakiejś korekty, bo to jest jakaś nowa mowa. To jest jakaś nowa strona społeczna. Wszyscy jesteśmy stroną społeczną lub też aspołeczną, zależnie od tego, jakie stanowisko tutaj zajmiemy. Więc ja również uznaję wyjaśnienie, że jakiś departament wytwarza zarządzenie ministra, uznaję to za dalece niesatysfakcjonujące, bo kogo potem pozwiemy? Czy ten departament in gremio? Przecież tam się zmieni obsada, przecież najlepiej życząc paniom, może także postąpicie na szczeblach kariery gdzieś wyżej, dalej. Więc to pierwszy punkt. Panie pośle przewodniczący, zmierzajmy do ustalenia tego, kto odpowiada już za decyzje podjęte i kto będzie odpowiadał za decyzje, które mają zapaść. Myślę, że mamy tutaj do czynienia z problemem nie tylko jednostkowym, technicznym, technologicznym, medycznym, społecznym, ale my mamy do czynienia z problemem ustrojowym, bo to nie jest ta jedna sprawa, w której prawo stanowi się nie w świetle reflektorów, nie na plenarnym posiedzeniu Wysokiej Izby, w której z rzadka zasiadamy, prawda, bo tu pani marszałek urządziła nam zimowe wakacje, które, chwała Bogu, pan poseł dobrze zagospodarowuje, tylko wprowadza się prawo kuchennymi drzwiami. I jak się odezwie naród, nie strona społeczna, tylko po prostu nasi rodacy, bliźni, jak to wyegzekwują, a to wtedy na takim posiedzeniu, podkreślam, arcyciekawym i każdemu polecam przesłuchanie nagrania, które tutaj jeszcze się Kontynuuję, bo to jest bardzo ciekawe. Otóż okazuje się, ja tu sobie zanotowałem, to padło z ust już nie wiem którego z uczonych, że postęp wymusza na nas wdrażanie tego czy owego. No, to jest słaby argument. A inny uczony upomniał się o zaufanie. To nie jest kategoria użyteczna w myśleniu państwowotwórczym. Zaufanie, prawda? Dowierać, no prawierać, prawda, jak mawiają Moskale. Więc z tym zaufaniem, wiecie państwo, ja to chciałbym też zaznaczyć, że ja absolutnie nie reprezentuję stanowiska skrajnie sceptycznego wobec tak zwanego postępu w technice, technologii. Ja pamiętam, oczywiście nie z autopsji, tylko z historii, pamiętam, że 200 lat temu bez mała, jak ruszały pierwsze koleje, to były wtedy takie publikacje, że błyskawiczne zmiany pejzażu za oknem, poruszającego się z oszałamiającą prędkością 30 na przykład mil na godzinę wagonu, to będzie przyprawiać ludzi o rozstrój nerwowy i szaleństwo, prawda? To, że pejzaż ucieka za oknem. I to się nie potwierdziło. I to się nie potwierdziło naukowo. Ludzie nie szaleją, jeżdżą pendolino, proszę bardzo. Z innych powodów szaleją, nie z tego. Ale ciągnąc dalej tę analogię kolejową, ale wiecie państwo, czemu koleje na kontynencie europejskim zawdzięczają taki dynamiczny rozwój? Bynajmniej nie przede wszystkim i nie wyłącznie zainteresowaniu szerokiej publiczności. To była militaryzacja kontynentu europejskiego. I ja tutaj węszę te same motywy. To jest oczywiście moja hipoteza badawcza. Ja sądzę, że to, że tutaj się spotykamy, wysłuchujemy tylu ciekawych uwag w tej dyskusji, że w ogóle ta kwestia stanęła, że to jest, powtarzam, to moja hipoteza badawcza, to jest efekt uboczny, to jest bonus jakichś poważnych operacji o charakterze militarnym realizowanych na naszym kontynencie. Dlatego, że jeśli o nas chodzi, to nikt by się tak specjalnie nie fatygował pewnie, żeby tam nam ulepszać tak z dnia na dzień skokowo te nasze połączenia. Niech się jeszcze amortyzuje. Tu wspomniał jeden z uczonych VHS-y, prawda, których w Polsce było tyle. Przecież to był gorszy system, ale on się musiał zgrać do cna, zanim nam wrzucili już dawno leżące w sejfach, na półkach I we wnętrzach projektantów lepsze systemy odtwarzania obrazu. Więc pytanie jest, dlaczego tak znagła my coś musimy? To jest drugie pytanie, po pytaniu o odpowiedzialność za to. Co nagle to po diable. Ja myślę, że to we wszystkich dziedzinach życia ludzkiego ta zasada jest, powiedzmy, godna uwagi. Nie warto jej tak z góry przekreślać i odrzucać. I pytanie, co tu właściwie jest grane. I tak spersonalizuję tę kwestię, życząc wszystkiego najlepszego, śledząc karierę tak pięknie się rozwijającą pani minister Buk. Nie mogę nie zastanowić się nad tym, czy powierzenie tej kwestii na naszej scenie ma związek z ogromnym zaufaniem, jakim jej świętej pamięci ojca obdarzyła armia i służby Imperium Amerykańskiego. To jest kwestia robocza. To jest kwestia robocza i chciałbym usłyszeć odpowiedź na to pytanie z ust samej pani minister Buk, prawda? Jakie szkolenia przeszła, bo czytam w jej biogramie, że nie ma ona kompetencji ani fizyka kwantowego, ani też biologa molekularnego, prawda? Więc jakie ma kompetencje, skoro ta konieczność dziejowa jakaś, której tutaj wszyscy mamy ulec, jest akurat przez nią reprezentowana. I szanowni państwo, to by były moje najważniejsze uwagi, bo chciałbym wiedzieć, kto odpowiada. Chciałbym wiedzieć, że jest bezpiecznie, ale chciałbym to wiedzieć nie z raportów, co do których, bo państwo powołujecie się na badania i uczeni, i urzędnicy powołują się na badania. I teraz pytanie, kto te badania zamawia? <laughs> Czy przypadkiem tych badań w jakiejś części nie zleciły te same firmy, które właśnie z takim dobrodziejstwem ludzkości tutaj do nas przyszły? Proszę nie przyjmować swojej miny numer 3 ani miny numer 7, szanowna pani, tylko proszę przygotować się do odpowiedzi na takie pytania. Dobrze? To nie jest żadna odpowiedź na to pytanie, ponieważ rozumiem i chyba państwo też to dobrze zrozumieliście, że większość autorytatywnych wypowiedzi w tej dziedzinie opiera się na opinii, która została wypracowana poza granicami Rzeczypospolitej. I Autorytatywne wypowiedzi w kwestiach naukowych i prawno-ustrojowych. To do nas przychodzi z zewnątrz. Przychodzi ze strony dzisiaj właśnie przede wszystkim Imperium Amerykańskiego, imperium w stanie tworzenia eurokołchozowego i ja czułbym się jednak może niebezpieczniej, ale powiedzmy uznać byłbym gotów tę konieczność dziejową, jeśli powiedzą mi to polscy uczeni, wojskowi odpowiedzialni za bezpieczeństwo narodowe, jeśli oni mi wytłumaczą, że z jakichś powodów nie możemy czekać tak, jak to zaproponował pan poseł, a dlaczegoż by nie zaczekać? Dlaczegoż by jeszcze tej sprawie nie poświęcić więcej namysłu? Co nagle to po diable? Dlaczego? No i z tych kwestii merytorycznych, które tutaj dzisiaj były postawione, to wydaje mi się, że ani razu nie padła odpowiedź na pytanie przez pana posła ponawiane, to znaczy, jeśli to wszystko ma, i inne osoby stawiały też to pytanie, jeśli to wszystko ma spowodować, że będzie, że tak powiem po dyletancku, laicko całkowicie, że będzie mniejsza skala aktywności elektromagnetycznej w przestrzeni, no to po cóż normy tak skrajnie wysoko podniesione? Nie ma odpowiedzi na to pytanie i to jest jedna z przesłanek, które prowadzą mnie do stawiania hipotezy badawczej, że mamy tu w istocie do czynienia z jakąś poważną operacją o charakterze przede wszystkim militarnym. Dojechałem do ostatniej kropki. Bardzo dziękuję jeszcze raz, panie pośle przewodniczący. Dziękuję państwu za uwagę.
Dziękuję bardzo.